Namaste. Przygotuj się do jogi nidry. Przygotuj pomoce do praktyki, jak koc, płaska poduszka pod głowę, wałek pod nogi, poduszka na oczy, jeżeli czujesz, że tego potrzebujesz. I połóż się płasko na plecach, na łóżku lub macie, w pozycji savasany, czyli martwego ciała. Popraw wszelkie niewygody w pozycji teraz, by móc za chwilę zastygnąć w bezruchu. Popraw biodra, zwróć uwagę na szyję, wyciągnij tył szyi, kierując podbródek w stronę klatki piersiowej. Prosta linia kręgosłupa, szyi i głowy. Zobacz, czy głowa jest wygodnie ułożona. Nogi na szerokość bioder. Stopy swobodnie opadają na boki. Dłonie skierowane do góry. Poczuj całe ciało w tej pozycji. Poczuj świadomość ciała z podłożem. Poczuj dotyk ubrania na ciele i całkowicie się rozluźnij. Przejdź teraz do świadomego oddechu. Zwróć uwagę na oddech. Powolny wdech i wydech nosem. Miękkie, delikatne unoszenie się i opadanie klatki, brzucha. Wyobraź sobie, że wraz z wdechem wydychasz wszystko, co pozytywne, wszystko, co potrzebujesz. A z wydechem pozbywasz się wszelkich zmartwień i strachów. Powtórz jeszcze 3 razy ten rytm w swoim tempie. Zwróć uwagę na doznania w ciele. Poczuj, jak ciało i umysł stają się jeszcze bardziej rozluźnione. Otwórz się na wszelkie doznania płynące z ciała. Oddychasz spokojnie, bez wysiłku. Teraz, będąc w tej wygodnej, rozluźnionej pozycji, zastygnij w bezruchu. Wprowadź swoją uwagę na dźwięki na zewnątrz, które pojawiają się i znikają. Wsłuchuj się w dźwięki z daleka. Przechodź z jednego dźwięku do drugiego. Nie zatrzymuj się na żadnym z nich. Wyostrz swój zmysł słuchu. Wyławiaj zewnętrzne dźwięki.
Teraz skieruj uwagę do wewnętrznego dźwięku. Zauważ swój każdy wdech i wydech jako dźwięk. Zauważ dźwięki z ciała. Wsłuchaj się w dźwięk swojego serca. Z każdym z tym dźwiękiem rozluźniaj się, odprężaj i uspokajaj jeszcze bardziej, otwierając się na to, co jest. Będziesz praktykować jogę nidrę, psychiczny sen. Słuchaj i odczuwaj w bezruchu. Zaraz wyruszysz w podróż w głąb siebie, podróż do świadomości, podróż do domu, do miejsca uzdrawiania, gdzie wszystko jest możliwe. Postaraj się nie zasnąć, pozostań na powierzchni świadomości. Obserwuj. Mentalnie powtórz sobie: pozostanę przytomny do końca praktyki. Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat. Praktyka jogi nidry rozpoczyna się właśnie teraz. Pozwól ciału się rozluźnić, a umysłowi pozwól na obecność. Świadkuj. Czas na wypowiedzenie Twojego pragnienia, intencji, czyli czas na sankalpę. Sprowadź uwagę na serce i poczuj to pragnienie. Poczuj je w całym ciele i wypowiedz je 3 razy mentalnie w czasie teraźniejszym, z całkowitą wiarą w spełnienia. I ponownie powróć do świadomości oddechu, pamiętając, że praktykujesz jogę nidrę. Podążaj za instrukcją. Teraz będzie rotacja świadomości poprzez części ciała. Umysł będzie przesuwał się po częściach ciała. Mentalnie powtarzaj nazwę części, wizualizując je i odczuwaj. Rotację świadomości zaczynasz od prawej strony. Poczuj prawy kciuk. Mentalnie dotknij prawy kciuk. Zwizualizuj go.
Palec wskazujący, palec środkowy, palec serdeczny, mały palec, wewnętrzna strona dłoni, zewnętrzna strona ręki, nadgarstek, przedramię, łokieć, ramię, bark, pacha, bok, biodro, udo, kolano, łydka, kostka, pięta, podeszwa stopy, palce stopy, duży palec, drugi palec, trzeci palec, czwarty palec, piąty palec, 5 palców jednocześnie, cała prawa strona ciała, cała prawa strona ciała, lewa strona ciała, kciuk, palec wskazujący, palec środkowy, serdeczny palec, mały palec, wewnętrzna strona dłoni, zewnętrzna strona ręki, nadgarstek, przedramię, łokieć, ramię, bark, pacha, bok, biodro, udo, kolano, łydka, kostka, pięta, podeszwa stopy, palce stopy, duży palec, drugi palec, trzeci palec, czwarty palec, piąty palec. Cała stopa, cała lewa strona ciała. Uświadom sobie całą lewą stronę razem. Utrzymuj świadomość, praktykujesz jogę nidrę. Nie zatapiaj się. Jeszcze raz przesuń świadomość do prawej strony ciała. Prawa strona ciała. Tym razem przesuń uwagę do stopy. Palce stopy. Duży palec, drugi palec, trzeci palec, czwarty palec, piąty palec, podeszwa stopy. Kostka, łydka, kolano, udo, biodro, bok, pacha, bark, ramię, łokieć, przedramię, nadgarstek, zewnętrzna strona ręki, dłoń, palce, kciuk, palec wskazujący, palec środkowy, serdeczny palec, mały palec, 5 palców razem, cała prawa strona razem, cała prawa strona razem. Przesuń uwagę na lewą stronę. Palce stopy, lewa strona, duży palec, drugi palec, trzeci palec, czwarty palec, piąty palec, podeszwa stopy, kostka, łydka, kolano, udo, biodro, bok, pacha, bark, ramię, łokieć, przedramię, nadgarstek, zewnętrzna strona ręki, dłoń, palce, kciuk, palec wskazujący, palec środkowy, serdeczny palec, mały palec, lewa strona, cała lewa strona ciała, cała lewa strona ciała, tył ciała. Przesuń uwagę na tył ciała, czubek głowy, tył głowy, tył szyi, prawy bark, lewy bark, prawe ramię, lewe ramię, prawy łokieć, lewy łokieć, prawe przedramię, lewe przedramię, prawa ręka, lewa ręka, palce prawej ręki, palce lewej ręki, prawa łopatka, lewa łopatka, prawa strona pleców, lewa strona pleców, cały kręgosłup, prawy pośladek, lewy pośladek, tył prawego uda, tył lewego uda, prawa łydka, lewa łydka, prawa pięta, lewa pięta, podeszwa prawej stopy, podeszwa lewej stopy, Palce prawej stopy, palce lewej stopy. Cały tył. Cały tył ciała razem. Cały tył ciała razem, od pięt aż po czubek głowy. I jeszcze raz. Zacznij od prawej pięty, naprzemiennie przesuwaj swoją uwagę. Prawa pięta, lewa pięta, prawa łydka, lewa łydka, tył prawego uda, tył lewego uda, prawy pośladek, lewy pośladek, prawa strona pleców, lewa strona pleców, prawa łopatka, lewa łopatka, prawy bark, lewy bark, tył szyi, tył głowy, korona głowy. Uświadom sobie całą prawą stronę razem, całą lewą stronę razem, cały tył, cały tył ciała. Utrzymaj świadomość, jesteś przytomny. Przód ciała, czubek głowy, czoło, prawa skroń, lewa skroń, prawa brew, lewa brew, punkt pomiędzy brwiami, prawa powieka, lewa powieka, prawe oko, lewe oko, nos, prawe nozdrze, lewe nozdrze, czubek nosa, prawy policzek, lewy policzek, prawe ucho, lewe ucho, usta, górna warga, dolna warga, język, zęby, podniebienie, gardło, podbródek, szyja, zgłębienie w szyi, prawy obojczyk, lewy obojczyk, prawa strona klatki piersiowej, lewa strona klatki piersiowej, centrum klatki, prawa strona brzucha, lewa strona brzucha, podbrzusze, pępek, krok, poczuj cały tułów, prawa pachwina, lewa pachwina, prawe udo, lewe udo, prawe kolano, lewe kolano, prawy goleń, lewy goleń, prawa kostka, lewa kostka, Prawa stopa, lewa stopa, palce prawej stopy, palce lewej stopy. I jeszcze raz. Zacznij od prawej strony. Nie zasypiaj. Praktykujesz jogę nidrę. Palce prawej stopy, palce lewej stopy, prawa stopa, lewa stopa, prawa kostka, lewa kostka, prawy goleń, lewy goleń, prawe kolano, lewe kolano, prawe udo, lewe udo, prawa pachwina, lewa pachwina, krok, pępek, podbrzusze, prawa strona brzucha, lewa strona brzucha, centrum klatki, prawa strona klatki piersiowej, lewa strona klatki piersiowej, prawy obojczyk, lewy obojczyk, zagłębienie w szyi, szyja, podbródek, gardło, podniebienie, zęby, język, usta, dolna warga, górna warga, prawe ucho, lewe ucho, prawy policzek, lewy policzek, nos, prawe nozdrze, lewe nozdrze, prawe oko, lewe oko, prawa powieka, lewa powieka, punkt pomiędzy brwiami, prawa brew, lewa brew, prawa skroń, lewa skroń, czoło, czubek głowy, świadomość przodu ciała, cały przód ciała, cały przód ciała razem. Nie zasypiaj, praktykujesz jogiczny sen. Pozostań na powierzchni. Niech umysł nadal podąża za instrukcją. Wróć do świadomości oddechu. Oddychaj naturalnie, spokojnie. Możesz zacząć liczyć wdech, zaczynając od 4. Om 1, Om 2, Om 3, Om 4. I wydychając zacznij liczyć Om 4, Om 3, Om 2, Om 1. Kontynuuj oddech.
Kiedy poczujesz gotowość, zacznij wydłużać oddech do 5. Wdech, OM 1, OM 2, OM 3, OM 4, OM 5. Spokojny, długi wydech. OM 5, OM 4, OM 3, OM 2, OM 1. Kontynuuj jeszcze przez chwilę. Jeżeli ten oddech jest dla Ciebie za długi, wróć do liczenia na 4. Teraz, kiedy Twój oddech jest ustabilizowany i spokojny, wykonaj wdech od podstawy kręgosłupa, powoli wdychając powietrze do punktu między brwiami, wypowiadając mentalnie dźwięk so, a następnie powoli wydychając powietrze od trzeciego oka do podstawy kręgosłupa, mentalnie wypowiedz dźwięk ham. So, ham. Wyobraź sobie, jak powietrze przesuwa się wzdłuż Twojego kręgosłupa, do góry i do dołu, powtarzając mentalnie dźwięk so na wydechu i ham na wydechu. Poczuj, jak Twoja świadomość oddechu poszerza się i łączy z Twoją siłą życiową. Zauważ spokój w ciele i umyśle. Nie ma żadnych myśli. Jest tylko powtarzający się dźwięk so, ham w rytm Twojego oddechu. Kontynuuj w swoim tempie. Teraz za zamkniętymi oczami na czarnym ekranie wyobraź sobie wysokie góry. Poczuj, jaka moc i siła od nich bije.
Na szczycie jednej z nich znajduje się złota świątynia, a w środku jesteś ty. Leżysz tam w ciszy i spokoju, w głębokim relaksie. Poczuj, że twoje ciało jest puste. Zacznij teraz napełniać je pozytywnymi wrażeniami. Niech to będzie wrażenie ciepła, które rozchodzi się po całym twoim ciele, od czubka głowy aż po palce stóp. Wrażenie zapachu róży. Poczuj się tym zapachem. Niech ono rozejdzie się po ciele. Wrażenie delikatnego, przyjemnego dotyku. Wyobraź sobie, że otula cię delikatny, miękki jedwab. Wrażenie dźwięku, lekkiego wiatru. Usłysz ten dźwięk w ciele. Zauważ, jak rozluźnia cię jeszcze bardziej. Wrażenie słodkości w ustach. Zacznij rozprowadzać tę słodycz po całym ciele. Wykąp się w tych pozytywnych wrażeniach. Nie myśl, odczuwaj. Teraz z pełną świadomością przypomnij sobie swoją sankalpę, swoje postanowienie z początku praktyki. I jeszcze raz powtórz je mentalnie, nie otwierając oczu, 3 razy. Powtórz swoją sankalpę 3 razy mentalnie. Poczuj ją w całym, napełnionym pozytywnymi wrażeniami ciele. Przygotuj się do zakończenia praktyki. Przypomnij sobie, gdzie jesteś. Uświadom sobie swoje fizyczne ciało. Rozpoznaj swój wyciszony umysł. Zacznij oddychać głębiej. Uświadom sobie dźwięki, które dochodzą z zewnątrz, przesuwając uwagę od jednego do drugiego, na żadnym się nie zatrzymując. Stopniowo, w swoim tempie, zacznij budzić ciało. Możesz się przeciągnąć. Ugnij kolana i przekręć się na dowolny bok, pomału siadając i otwierając oczy. Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat. Praktyka jogi nidry jest skompletowana. Namaste.